Od pierwszych dni wojny Charków, położony niedaleko granicy z Rosją, był szczególnie narażony na ataki agresora. Ludzie w popłochu opuszczali miasto. Ci, którzy pozostali, przeżyli dramat. Do dzisiaj nie mogą otrząsnąć się z tego koszmaru. Gdyby nie humanitarna pomoc, która docierała tu nawet w czasie bombardowań, nie przetrwaliby. Najbardziej poszkodowana jest północno-wschodnia dzielnica zwana Sałtowką. Tutaj ucierpiał prawie każdy dom. Zniszczone są też zabytkowe budowle w centrum Charkowa i chociaż miasto powoli wraca do życia, wciąż słychać tu syreny alarmowe i odgłosy wystrzałów.
Jesteśmy na głównym placu Charkowa, w samym sercu miasta naszego. Za mną jest budynek, siedziba gubernatora, która była pierwsza zaatakowana, to było pierwszego marca i podczas tego ataku było, zginęło tutaj około czterdziestu osób. Uważamy, że to jest cud, że Charków ustojał i jest, to jest cud. Chociaż jesteśmy rosyjskomowni tutaj, ale uważamy siebie Ukraińcami i chcemy być Ukrainą. To nieważne, na jakim języku ja rozmawiam. Głównie, że ja uważam, że Ukraina to jest mój kraj ojczysty i chcę, żeby był w granicach, w których on jest.
No pierwszy to był wielka taka rozterka ludzi, nie wiadomo, co będzie dalej. Zrozumiało, że to jest wojna i że to się rozpoczyna. I ludzie zaczęli wyjeżdżać, też ludzie zaczęli przychodzić, no i to wszystko temu towarzyszyły coraz częstsze wybuchy i, i coraz bliżej. Zadzwonił do mnie jeden z funkcjonariuszy Służby Bezpieczeństwa, powiedział, że do rana jutro Charków będzie otoczony. To była ewakuacja szybko, bardzo szybko. No i to takie wrażenie, jak ich się wywiozło już poza miasto i wracało się do miasta i widać były błyski wybuchów i ciemne miasto. To było takie mocne przeżycie.
Страшно было. Первые дни было очень страшно, вы знаете, как на дно снаряды летят, взрывы.
Przeżyliśmy straszne chwile, szczególnie w pierwsze dni, jak na nasze podwórko upadła bomba, w domu wypadły wszystkie okna.
У нас около дома на детской площадке упала мина, повыбивала стекла, окна.
Bardzo cierpimy, ale mamy nadzieję zwyciężyć z pomocą naszych sojuszników i przyjaciół.
Ну, как вам сказать, страшно было. Ну, но терпим, терпим, надеемся на победу, на скорую победу с помощью наших союзников и с помощью наших друзей.
Мама умерла три месяца назад у меня.
Trzy miesiące temu zmarła moja mama.
Вот.
Doznała udaru.
Ну, после инсульта это самое, не было тут на Северной молока, и я хотела молока.
Umierając prosiła o mleko, ale w całej okolicy nie można było zdobyć.
Спасибо, что дают молоко.
Dobrze, że dzisiaj przywieźliście mleko.
А поликлиники закрыты, ни лечения, ни магазины, ни аптеки, ничего не работало.
Wszystkie szpitale były zrujnowane, żadnej pomocy medycznej.
И вот это ж нечем было ее лечить.
Zamknięte sklepy i apteki. Lekarze wyjechali, kliniki były zbombardowane.
Врачи уехали за границу, поликлиники разбомбили. Мы на, на Северной Салтовке жили, знаете, на Северной Салтовке, там все разбито.
Mieszkaliśmy w północnej części Charkowa, tam zniszczenia są największe.
Вот это.
Мы с родителями два дня просидели в подвале в школе.
Z rodzicami przez dwa dni siedzieliśmy w piwnicy.
Когда бомбежка закончилась, ну, я решил их вывести, а сам в ванную пойти.
Kiedy zakończyło się bombardowanie, wyszedłem na chwilę i obok swego domu zostałem ranny.
Ну, не дошел. Вот здесь вот тут был ранен.
Kula przez ciało przeszła na wylot.
Насквозь. Разорвана печень, купол диафрагмы и пробитые легкие.
Została uszkodzona wątroba, płuca przebite.
Скорая забрала в четвертую неотложку.
Szybko zabrało mnie pogotowie ratunkowe i dzięki temu żyję.
Это что врач Мадонна очень, что спасла, грубо говоря.
Przyszedłem tutaj, bo mają być rozdawane paczki żywnościowe.
Гуманитарную помощь получить тут. Привезут, это, пакеты раздавать будут.
Вот этот район, он практически весь.
W tej dzielnicy, gdzie nie obrócisz się, każdy dom jest uszkodzony.
Каждый дом можно взять, который в округе вы смотрите.
Ludzie rozjechali się w różne strony świata, mieszkają u przyjaciół, znajomych albo walczą na froncie.
Практически каждый дом был прилет. Разъехались кто куда. Женщины, девочки, кто за границей, кто у друзей живет, кто в другом городе, кто на войну ушел.
Zauważyłem, że powracających jest bardzo mało. Charków zbiera się do życia.
Харьков не стоит, ремонтируется, все, что по максимуму возможно, готовится к зиме.
Zaczynamy remonty, ale trzeba lat, aby te zniszczenia usunąć.
Чтобы отстроить это все, да, пройдет не один год.
Gdzie wy раньше żyli?
На тринадцятому поверсі.
Wcześniej mieszkałam na trzynastym piętrze.
Я никуда не уезжала ни на минуту.
Nie opuściłam tego miejsca nawet na minutę.
Все время тут була, не уезжала.
Cały czas tu trwam. Teraz mieszkam sama w piwnicy razem z kotami.
Були раніше вдвох, а тепер її немає, умерла, немає.
Do niedawna była tu jeszcze sąsiadka, ale zmarła.
Подружка була, сусідка, да.
Serce nie wytrzymało.
Серце не видержало.
Nie ma ogrzewania, niczego i nie będzie.
Ні тепла, нічого немає і не буде.
Ludzie powyjeżdżali, a gdy nie ma lokatorów, to ogrzewania i światła nie podłączają.
Всі пороз'їжджалися, а якщо люди не живуть, тоді вже не підключають. Ну, я ж говорю, штанів теплих немає, обувки, куртки.
Ani spodni ciepłych, ani butów. Kurtki grubszej też nie mam.
Приходять со всей Северной опять, і мої тут, і приблудні, і підкидують.
Kotki przytulą się i ogrzeją. Przychodzą tutaj z północnej części tej dzielnicy, są porzucone, bezdomne.
Некоторые приезжают, возвращаются, ищут своих, находят некоторые, мало, но находят.
Niektórzy właściciele szukają swych kotów i u mnie je znajdują. Przewinęło się ich przez moją piwnicę z półtorej setki.
Они же ходят, приходят, он столовка, там у них еда постоянно.
Nie jestem w stanie ich policzyć.
Приходять.
Przychodzą, odchodzą, mają swoją cygańską pocztę, przekazują sobie informacje, gdzie można coś zjeść.
У них циганська почта, вони передають, саме приходять. Я удивляюсь. Кормила там, дивлюсь, він уже тут живе. Привет передаю Польше.
Przekazuję pozdrowienia Polsce i wszystkim, którzy pomagają naszej Ukrainie.
Всем, всем, всем помогающим нашей Украине. Вот.
Dziękuję.
Благодарим.
Przywieźliśmy kolejną część pomocy humanitarnej. To jest oczywiście tylko ta pomoc taka materialna, ale oprócz tego przywieźliśmy też poważną pomoc finansową, za którą chcemy kupić to, co jest w tej chwili najbardziej potrzebne, bo stoimy w perspektywie srogiej zimy. Już dzisiaj zresztą temperatura jest taka, że, że już by się chciało trochę cieplej ubrać, więc chcemy zakupić odpowiednie piecyki, takie tak zwane kozy, żeby je umieszczać w tych mieszkaniach, w których jeszcze ludzie są, w których chcą żyć i prze, przeżyć zimę. Te piece spełnią tutaj absolutnie fundamentalną rolę. Po pierwsze, dzięki nim będzie ciepło w tych pomieszczeniach, one będą w piwnicy, w pomieszczeniach, a po drugie, będzie na nich można nawet ugotować sobie jakąś podstawową zupę.
Для нас у нас многодетная семья и сын инвалид.
O, da,
Если можно, но мы будем гріться і готовить всі вместе.
Ten piec przydałby się dla naszej rodziny, jest kilkoro dzieci, syn inwalida.
Всі вместе, но якщо ви мені даруєте, щоб я ответственна була і мені вона на
Jeśli zechcecie podarować nam już teraz, biorę go pod swoją opiekę.
da, da, da.
пам'ять осталась, то я буду дуже рада.
Wy będziecie ответственны za эту печь.
Да.
В комнате живем уже, с- уже ну, с начала войны. И с того момента не очень боимся идти домой, так как там страшно из-за того, что высоко и все видно было, когда здесь происходили бои.
Tu nocuje nasza sześcioosobowa rodzina. W tym pomieszczeniu żyjemy od początku wojny. Boimy się wrócić do naszego mieszkania na szesnaste piętro. Podczas największych ataków na Charków przeżyliśmy tam koszmar. Co prawda teraz trochę jest spokojniej, ale na szesnastym piętrze nawet odległe wybuchy brzmią groźnie.
На данный момент немножко чуть-чуть приутихли, и выбухи слышно вдалеке, но все равно на шестнадцатом этаже, э, самом верху, жить э, еще боимся.
Буває по, по сім, по п'ять тривог
W ciągu nocy alarm
Тревогу.
ночі.
bombowy ogłaszany jest pięć, a nawet siedem razy.
І це я, якщо там знаходитися, то спускатися, будить цю малишку, що йти нельзя.
Zbieganie z dziećmi po schodach do piwnicy kilka razy co noc jest niemożliwe.
Поэтому мы решили здесь остаться и больше не подниматься, пока не объявят мирное положение.
Dlatego postanowiliśmy mieszkać tutaj do czasu, gdy ogłoszą zakończenie walk.
В доме шестьдесят четыре квартиры, и очень долгое время было около пяти семей только на один подъезд.
W naszym domu są sześćdziesiąt cztery mieszkania, ale od wielu miesięcy żyje tu tylko pięć rodzin.
Була возможность поехать и в Германию, и в Польшу, естественно, очень легко и бесплатно.
Mieliśmy możliwość wyjechania bezpłatnie do Niemiec albo do Polski, ale postanowiliśmy, że zostaniemy tutaj, zwłaszcza że synowa załamała się po tym wszystkim, co musieliśmy tu przeżywać.
Но на семейном совете мы дружная семья, скажем, решили, нет, мы будем. Невестка очень тяжело пережила.
Ой, страшно, страшно дуже.
Вот така зупа. Должны завтра приїхати на сміх.
Codziennie gotuję tu zupę dla całej naszej rodziny, ale jeśli trzeba, to również dla sąsiadów, dla wszystkich czterech rodzin, które teraz tu są.
Но я кажу, що ми дружно по-любому живемо. І якщо надо, будемо суп готувати на чотири сім'ї. Надо буде на весь дом.
Wiemy, dokąd pójść po wodę, dajemy radę.
А що ми вже знаємо, де що, вода, як його приготувати.
Войтек как к нам приехал, мы...
Это позитив.
Это человек уже почти родной.
Odnalazł nas tu ksiądz Wojtek.
Ну, зараз уже не так, конечно, бо нема, видно, помощи, нічого.
Nawet teraz, gdy do Charkowa dociera coraz mniejsza pomoc, on zawsze nas wspiera i zaopatruje.
Це понятно, потому що другим нічого, а все равно він должен прийти і хоч що тоді принести.
Jest dla nas członkiem rodziny. Zapewnia, że nigdy o nas nie zapomni i rzeczywiście jest z nami na co dzień.
Вот так. Я за вас не забув, каже. Я говорю,
Od marca tak naprawdę zaczęliśmy odwiedzać również Sałtowkę, tą największą dzielnicę Charkowa, która do wojny liczyła czterysta tysięcy osób. Aktualnie pewnie jest jakieś kilkadziesiąt już tysięcy osób. Jakaś część wróciła, chociaż to, to ta dzielnica jest bardzo zrujnowana. Przyjeżdżamy w każdy czwartek, ludzie otrzymują dwa razy w miesiącu pomoc humanitarną. To pięknie brzmi pomoc humanitarna, ludzie dostają cztery do pięciu produktów. Oprócz tego w sposób szczególny zawsze wyróżniamy dzieci. I według spisów przychodzi od tysiąca czterystu do tysiąca sześciuset osób. I też to, co ludzie często mówią, właśnie jesteśmy wielką rodziną, ale proszę przekazywać, zresztą dzisiaj już też ludzie podchodzili, mówili, że proszę powiedzieć, że Polska jest wspaniała, że Polska tak długo nam pomaga, proszę pozdrawiać Polaków. Więc to jest też takie dla mnie wzruszające, że oni doskonale sobie zdają sprawę, że, że Polska od pierwszego dnia wojny jest i, i z pewnością do końca wojny Polska będzie z nami. I to nas moralnie uskrzydla i zachęca do takiego niesienia pomocy.
двенадцать градусов в комнате.
W mieszkaniu zimno, dwanaście stopni.
Холодно. Я вот одену и сплю в ней.
Śpię w tej kurteczce, ale ona jest za mała.
А это вот, видите, короткая.
Wybrałam z darów ten kożuch.
Все, спасибо, это хоть мужская, но она теплая.
Jest co prawda męski, ale ciepły. Daj Boże zbawienie wszystkim, którzy nam pomagają.
Дай, Господи, телу здравия, душе спасения всех тех, которые нам дают.
Положено, да? Это положено уже, да? Отложено.
Не говорите.
Jak przeżyłam wojnę?
пять градусов тепла.
Na początku w domu było pięć stopni ciepła.
Стены в инее.
Chłód od lutego do kwietnia.
Холодно.
Dopiero dwudziestego trzeciego maja włączyli nam światło.
двадцать третьего мая дали только свет.
Daj Boże zdrowie Polakom.
Благодаря, дай Господи, телу здравия, горячий суп
Oni przywozili nam wtedy gorącą zupę i herbatę. Dzięki temu przeżyliśmy.
и чай горячий. Мы только этим могли выжить.
Dla nas no, taka sytuacja jest już niewyobrażalna w tej chwili. Jesteśmy na osiedlu, które liczy czterysta tysięcy mieszkańców, a ludzie cierpliwie stoją w kolejce po kilka pewnie godzin, dwa tysiące albo i więcej ludzi. Co to znaczy? To znaczy, że oni są naprawdę głodni, że naprawdę chcą jeść. I ta odrobina makaronu tutaj wydawana, konserwy do tego, no jest dla nich czymś naprawdę ważnym, bardzo istotnym. No i to też jest jakiś nasz wkład w to właśnie, że, że ci ludzie przeżyją, że, że dadzą radę to wszystko ten najtrudniejszy czas wytrzymać. Tutaj się uczymy pokory. Wielu z tych ludzi to są na pewno ludzie, których stać było na wiele rzeczy. Zarabiali jakieś dobre pieniądze, a teraz stoją w kolejce po, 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 po miskę makaronu, można by powiedzieć. Wyobraźmy sobie, jakie to jest trudne dla ludzi, którzy muszą to przełknąć, taką sytuację, a tak jest. To nie my jesteśmy tutaj im jakimiś łaskawcami, tylko oni nas uczą tego, że, że właśnie w takiej sytuacji ważna jest solidarność, że czasami trzeba gdzieś tam siebie, te wszystkie swoje ambicje pokonać, żeby ten trudny czas przeżyć i jeszcze dziękować, umieć dziękować za to, co się w tej chwili ma i czym się można dzielić z innymi.
My tylko możemy podziękować za pomoc.
Подякувати за допомогу. От що ми скажемо полякам.
Ot, co mamy do powiedzenia Polakom.
Дякую. Дякую. Дякуємо, що допомагаєте нам.
Dziękujemy, że nas wspieracie.
Дякуємо.
Вот эта гуманитарная помощь, спасибо за нее, но это тоже унижение человеческого достоинства, по большому счету, чтобы вы знали.
Dziękujemy za humanitarną pomoc, choć jest ona dla nas bardzo krępująca.
Вот, она не такая...
Jesteśmy wdzięczni za wszystko.
Спасибо за это, но лучше этого не надо.
Lepiej, żeby to nie było potrzebne, żeby wojna skończyła się i byśmy sami mogli dawać sobie radę.
Лучше, чтобы было так, как было, чтобы мир, война, все это закончилось.
Nie ma pracy, nasza młodzież nie zarabia.
Молодежь не работает, но люди должны работать.
Kraj jest zniszczony, rozjechali nasze ziemię.
Землю истоптали, в землю всю, Украину всю переломали, землю истоптали, людей всех повыгоняли, половину выгнали, а те, что остались, потому что не могут.
Chcą Ukrainę wdeptać w błoto. Wojna ludzi wygoniła, a ci, którzy zostali, dogorywają. Serce boli, nie zwykłam rozpaczać, ale nad Ukrainą płaczę.
Плакать не люблю, но, но очень за Украину больно. Я в Польше не была, но спасибо за то, что наших людей там э, помогаете нашим людям.
Nigdy nie byłam w Polsce, ale dziękuję wam, że pomagacie i przyjęliście naszych ludzi.
Вот. И чтобы быстрее наши люди вернулись, и чтобы Польша делала все, чтобы на Украине закончилась война.
Oby szybko do nas wrócili. Niech Polska zrobi wszystko, aby wojna skończyła się w Ukrainie.
Спасибо за помощь, которую оказываете нам политическую, экономическую, военную, ну и гуманитарную, соответственно.
Dziękuję wam za pomoc polityczną, ekonomiczną, humanitarną i tę, którą przekazujecie dla wojska.
Помогаете нам во всем. И вы наши вечные друзья, постоянные наши друзья. Всегда нам помогаете.
Pomagacie nam we wszystkim i jesteście na zawsze naszymi przyjaciółmi.
Мало что в истории бывает в жизни, в истории стран бывает, но мы должны дружить.
Różnie bywało między nami, ale trzeba po sąsiedzku żyć w zgodzie.
Мы соседи. В гости по туристическим путевкам ездим.
Jak bracia, choć my prawosławni, a wy katolicy, Bóg jest jeden.
Мы братья. Хоть вы католики, мы православные, но Бог, да.
Bóg jest jeden.
И вы знаете, и другой раз даже вот и стыдно, вот ходим, побираемся.
Wiecie, trochę wstydzimy się przychodzić i stać w kolejce po pomoc.
Я первые дни думаю, не пойду, ну что я бомж какой-то, что я не куплю.
Czasem myślę, nie pójdę, nie jestem żebraczką, ale przecież nie kupię tego, bo nie mam za co.
Ну, ну, правда, еще есть какие-то запасы чуть-чуть, но уже просто прижало нас. Это ж уже сколько месяцев, восемь, да, Оль?
Drobne oszczędności chowam na czarną godzinę. Nie wiem, co będzie dalej,
Восемь с половиной.
Восемь, уже девятый месяц это мы без ничего, представляете, вот это?
przecież to trwa już ponad osiem miesięcy.
Так уже ни на гордость, ни на что не смотришь, идешь вот это, да, дали, слава богу, спасибо большое.
Dlatego trzeba schować dumę, iść brać, dziękować za pomoc.
My jesteśmy bardzo wdzięczni, dlatego że dzięki pomocy, która przychodzi z Polski, też z innych miast Ukrainy i też innych państw, my możemy tutaj pomagać. Bardzo dziękuję Bogu za tą hojność i odkryte serce was wszystkich, naszych rodaków, Polaków, którzy jesteście i jesteście z nami.